No. Czemu ty się...
Zostawili nas ochroniarze, jakby my byliśmy jeszcze na bloku jako szczury.
No bo sobie uciekli po prostu.
Jako szczury, jak będzie admin,
No bo ty jesteś głupi, Kuba.
Dokładnie.
może dostać bana, więc uważajcie, koledzy.
To będzie?
Jak się szczurem, to od razu ci powinno wychodzić z tego, z serwera, nie?
No.
Takie,
Że admin
Obym był szczurem.
no.
przyczepi bana może dać.
Właśnie.
Ale to magiczny zamienia.
A co oni robili, nie wchodzi.
Mhm.
No nie, no jestem.
O, witam.
O, witam. Ja zawsze mylę drogę.
Oj, sorry.
No, proszę pana.
Przepraszam.
Pan jest powód.
Dobra, nieważne, nieważne.
Kolega chyba pijany jest jakiś.
Mm.
Jakiego admina?
Co tutaj się dzieje?
Co?
Nic.
Dobra, nic.
Ha?
O,
Ty, dobra, my musimy tu. Sanitariusz, tu secze.
No.
Wiem.
Ej, ty sanitariusz.
Słucham.
Mam teraz powiem zdanie.
No dawaj.
no.
Bo ponoć klasy mają problemy z otyłością, teraz będziemy musieli trochę przebadać.
A jak mają problem?
Kto mnie walnął w łeb? Dozorca.
On.
No to dajcie jakąś, nie? W sensie...
Dobra, poszukamy kogoś grubego.
Dozorca.
Dozorcę cię nie potrzebujemy, dozorca ciebie nie
Co nie ja, sorry. Ale ja mu nic nie
Widziałem, że mnie w łeb walnąłeś.
potrzebujemy. Idź do kibla.
zrobiłem.
Idź do kibla i
No, ty sanitariusz.
No ała, kurde!
Ja go nie uderzyłem w ogóle.
No, dozorca.
dozorca idź sprzedaj kible.
Ale se... Dobra.
Raz.
Nie, kible są czyste, nikt nie srał.
To idź. Idź i posprzątaj jeszcze bardziej.
To <laughs> idź i
On mnie uderzył dwa razy.
Mogę twoją głowę posprzątać.
wysprzątaj. To idź po mopuj podłogi.
Mogę cię sprzątnąć, jak chcesz.
O, ja bym się bał.
Ja pierniczę, nawet D1 nie było.
Idziesz, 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 idziesz i tyle.
No, nawet D1 nie było.
<laughs>
Idziesz sprzątać.
To jest niepoważne.
I cię nie potrzebujemy na razie.
No dobra, jedę.
O, ty.
Nic się tu nie potrzebuje.
Stopa.
Tyle żresz.
Walnął mnie w głowę.
Dobra, ja pójdę z sanitariuszami i ty wy tu pilnujcie, panowie.
No,
O kurde, ale gruby.
Gruby, utaj się pod ścianą już. Utaj się.
gruby, czym oni cię karmią? Czym oni was karmią w tej placówce?
Klasą D.
Chodź, gruby, chodź.
Idę po piwo.
Gruby za mną.
Go karmią klasą D, która była nieposłuszna.
Ej, ty.
Gruby, chodź.
Za mną.
Ja już z nim pójdę.
Nie no, w sensie chodźcie.
Sanitariusz za... Gruby za mną.
Nie? Nie tu. Wszyscy przechodzą wtedy.
A ty do dozorca po co idziesz?
No
Nie wiem,
Pooglądać akcję.
właśnie.
kible czyścić. Nie, wyczyścić wasz umysł.
Idę wyczyścić wasz umysł.
Sigma, wasz.
No.
Ciebie badamy.
Ty, on się prawie w drzwiach zmieścił.
Ła, no ty kurde!
Chyba nie, laskę
No właśnie
Ochroniarz, weź
badać.
zakładać.
aresztuj dozorcę, bo mnie ciągle po twarzy bije.
Nie biję cię!
No to zaraz.
Ja nic nie
Dozorca
Nie sam się uderzył.
robiłem, proszę pana.
wynocha już, ma 5 sekund, żeby stąd wyjść.
Ale
No właśnie.
Zgadzam się z tym.
pan powiedział, że na...
Wyłazisz, ale wyłazisz.
Wynocha, dozorca. Kible czyścić.
Ale proszę mnie posłuchać. Pan Rosamundo powiedział, że mnie też będzie badał.
Żarty, nie kumasz się na żartach.
Masz 5 sekund, żeby stąd wyjść.
Ale powiedział,
Masz 5 sekund, by
5.
że będę...
stąd iść.
Dobra, idę.
Polska.
Ja przepraszam!
No, dobra.
<clears throat>
Gruby, wracaj się.
Gruby, wracaj się. To nie twoja kolejne uciekanie.
O, coś ma.
Idziemy.
Na łóżko.
Dobra, przepowiadajcie go trochę, bo jest trochę
Dobra.
Ej, a mogę coś
otyły, jakby to widzi.
Gruby, gruby na
To czekaj, już zrobię,
się mogę
łóżko.
żeby nie był gruby.
dobadać?
No. Czekaj chwilę, musimy... Dobra, tu jest...
Po co to?
Ej, mam pytanie, mam pytanie.
Żeby go uśpić. Żeby go uśpić.
Mogę zadać pytanie?
Zabić!
Nie uśpić?
Idź. O ty kurde! O, chodź tu!
Ochroniarz?
Fajnie.
Podać leki znieczulające.
Chodź tu. Chodź tu, kurde. Chodź tu.
Uśpię się.
Chodź tu.
Na łóżko już.
Mogę coś powiedzieć? Mogę się o coś zapytać?
Dobra, dozorcę weźcie stąd dozorcę.
No.
Kiedy podniesiecie moich kolegów?
Usuwamy z ciebie... Słuchaj, usuwamy z ciebie tkankę tłuszczową.
A?
Dozorca czego? Wynocha stąd!
I robicie mnie chudym?
Na łóżko.
Strzelaj!
Tak.
Strzelaj!
Dobra.
Strzelaj! Co się stanęło?
Na siłownię chodzić.
Okej.
Zajebiście. Nie będę musiał na siłownię chodzić. Chociaż w sumie przydałoby się przepakować. Wiesz, o co chodzi. Mięśnie. Że taki Drew będzie się pultał. To mu wypierdzielę sztangę w łeb.
Czekamy go przytwierdzę do tego łóżka.
O, no właśnie.
Dobra, dobra, ale on już wstrzyknąłem mu zastrzyk, on się nie ruszy.
Dobra, czekaj, jeszcze go przypnę pasami bezpieczeństwa.
No, dobra.
Nie ruszaj się.
Dobra, na początku trzeba mu ten tusz zabrać, nie?
Spać.
No, dobra, nie,
Spać morderca.
To czekaj, wsadź ostre igły do części brzucha i wyssamy.
wszystko. Czekaj.
Dobra, czekaj, odsuń się na chwilę, bo ja muszę go przypiąć. Dobra, przypięty.
Ja już idę wszystko przygotować.
Będziemy z niego tkankę tłuszczową pobierać.
Tak? Będzie, słuchaj, musimy przetestować nowe umiejętności nasze. Ostatnio żeśmy byli.
Czekaj, bo wkładam ten igłę, żeby mu tusz pobierało.
No, masz. Dobra.
Potrzeba tylko jeszcze To się odda do domu dziecka ten tłuszcz.
Dokładnie tak, na filety będzie.
Dobra, trzeba włączyć, żeby mu tusz zasypało.
No i dobra, czekaj, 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 jeszcze trzeba iść po maszynę.
A, no, no, no. Ty weź, a ja przyszykuję rzeczy.
Interwencja.
Dobra. Dobra, ja już podpinam.
Włącz.
No i dobra, czekaj, tutaj. Tu, tu. No i dobra, trzeba mu to będzie później ten.
Ja włączam.
Dobra, włączaj.
Dobra, łączone.
No i teraz musimy tak z 2 minuty poczekać.
Czekamy. No.
Albo w sumie nawet i krócej, bo
Ty. Ochroniarz.
ochrona.
Co zrobiłeś dozorcy?
No czego?
Okej.
O, dobra.
Czekaj, bo ja muszę sprawdzić, czy on żyje.
Dobra, ja myślę, że... O, ty, czekaj.
Kolego, ta szmata mnie nawalała w pysk.
Nie ruszaj się.
Dobra, widzę, że ma rany po amunicji, to jednak nie.
Dobra, już. Ty, bo on się zaczął wybudzać.
No, potem go posprzątacie.
Sanitariusz, chodź.
O kurde.
Wstrzyknąłem mu ten.
A wy co wy takiego zrobiliście?
Dobra.
Wyczyściłem to.
Nie, wszystko jest już git. Dobra, wyłączaj tą maszynę. Szybko, wyłączaj tą maszynę.
Poczekaj! Już wyłączam.
Ja. Dobra.
Wyłączona. Czekaj, bo trzeba mu igły wyjąć.
Może lekko krwawić. No, ale...
Czekaj, bo ja muszę ten. Ja to bandażuję. Jedna strona i wyjmij z drugiej.
Dobra, już.
Dobra, czekaj.
No. Zabandażuj.
Już.
Dobra, czekaj. Ja mu wstrzyknę jeszcze adrenalina. Dobra, ma adrenalina. Już?
Dobra, już. Jest gotowy.
Dobra, no to go odpinam.
Trzeba go obudzić.
No, odpinam pasy, dobra.
Poczekaj, bo trzeba go jeszcze obudzić.
Dobra. Dobra, i teraz się powinien po tej dawce ubić. Już? O!
O, żyje. No to eksperyment zakończony, już jest chudy.
O, to już po wszystkim? To już po wszystkim?
Tak, już jesteś
Że jesteś chudy, gwiazdę.
chudszy.
Jestem glizdą, dobra, muszę iść na siłownię.
No. Czekaj, ale...
Dobra, ale nie mamy siłowni.
Mogę iść na siłownię? Po tym zabiegu?
Nie mamy siłowni.
No.
Poczekaj, bo jesteś bardzo zmęczony, czekaj.
No niestety nie.
Czekaj, adrenalinę mu musimy wstrzyknąć.
No właśnie.
Spać mi się chce.
No, dobra.
Proszę.
No to czekaj, on tu musi... Czekaj, nie, on tutaj musi przenosować.
No właśnie.
Musimy cały czas monitorować jego stan zdrowia.
Nie, ja chcę do celi swojej, do kolegów. Ja się
Słuchaj,
Dobra, zabierzmy go już, nie będziemy go tu trzymać.
Bierzemy go.
Gruby, chodź.
pójdziesz do kolegów i będziesz... i cię nie poznają, bo będziesz taki chudy.
No.
No, tak. Tak, idę, idę.
Hop.
Idę, idę.
Ta la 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 la. No i w kolega.
Wszystko było pod stałą opieką.
Odwracaj się. Wypuszczę też raz tych. Proszę wracać.
Dobra.
Proszę się wracać, kolego. Na bloku jest niebezpiecznie.
Nie, ja po prostu go ten. Spokojnie. No i dobra, ej, chodźmy, może sobie pochodzimy. Zobaczymy, nikomu nie jest. Albo coś takiego.
Powiedzą, no kiedy musimy przyjść.
No, jak będzie trzeba, to nas o tym poinformują.
No.
Ej, dobra, pierwszy targik dzisiaj udany.
No. A to dziwne, że akurat nam z tłuszczem przyszedli.
No.
Gdzie są ludzie?
Czekaj, a co robimy w ogóle z tym tłuszczem?
Nie wiem. Co możemy z nim robić w ogóle?
No nie wiem.
O kurde, ale gigant!
O, witam.
Ty, co się stanęło?
No.
Cześć może.
Witam. O,
<laughs>
Co się tu dzieje?
chce pan zostać powiększony? Witam. Chce pan zostać powiększonym w naszym
<laughs> Dokładnie.
Jak?
laboratorium?
Bo
No, a wie pan co? Wie pan co, chcę powiększony być, ale nie, coś innego chcę, że nie chcę wzrostu, tylko to.
Samuel, bo masz
Dobra, no to też da się zrobić. Ty, idę.
To daj monetkę.
szczęście, że ten Helu nie daliśmy, żebyś nie...
Ej, czekaj, sanitariusz.
Ty masz szczęście, że Helu nie dali.
Czekaj, sanitariusz, bo to trzeba zrobić
Daj monetkę.
O kurde.
tłuszczem, żeby
Dobra,
Daj
powiększyć.
idziemy, to jest...
monetkę.
Czekaj.
Idziemy.
Daj monetkę.
Chodź, to trzeba tłuszczem zrobić. A ile chcesz, ile chcesz, ile?
Daj monetkę. No ile masz?
No z 20 będzie, z 20 będzie.
Przyjmę wszystko. To daj.
Ile? To dawaj
Daj.
No to chodź, to chodź.
wszystkie.
Daj.
Idziemy!
Gdzie masz?
Nie, nie chodzi o ten. Chodzi...
Daj, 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 money,
Chodź. Ale nie chodzi o
Potrzebujemy pensety i
money, dawaj money.
monetki.
największego, jakiego możemy znaleźć.
Dawaj money. Dawaj money, naukowiec.
To jest ten największy, jakiego możecie znaleźć.
Ale nie ten. Nie, stary, nie chodzi o to.
Nie chodzi o to. Nie chodzi o to.
Bo ogólnie, no, nie, bo do tego zabiegu jest potrzebne dużo tłuszczu, a my
Money chcę.
No właśnie wiem.
Dobra.
akurat mamy.
To się zgadzam, od razu mówię.
A my mamy pod dostatkiem. Dobra.
A dlaczego tego mamy akurat pod dostatkiem?
To fajnie.
<laughs>
Fajnie.
To jest dobre pytanie, dlaczego?
<laughs> Jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony, chłopacy, ja jestem zadowolony, chcę.
To zjeść ten tłuszcz? Ja chcę zjeść go.
O, ty go chcesz zjeść?
Przepraszam.
Okej.
Chłopaki, a macie monetki?
Ale co ty robisz?
Ty.
Co ty robisz?
Ty.
Co ty jesz? Co ty...
Ej, ale weź zostaw, weźcie to, zostawcie, zostawcie to, zostaw to.
Czemu on wziął ten amnestyki? Czemu ty wziąłeś amnestyki, przepraszam, kolego?
No.
Nie.
Czemu ty wziąłeś amnestyki?
Czekam na tłuszcz. Nie mam.
Dobra.
Poszedłem. No.
Dobra, ty możesz stąd iść, ochroniarz, czy chcesz zostać przy przyjacielu?
Chcę zostać z kolego. My jak bracia, jeden
Dobra, a co?
Masz.
mały, drugi duży.
Masz.
Czyli mamy cię powiększyć.
Co to jest?
No, tłuszcz.
A.
Czyli chcesz, żebyśmy cię powiększyli?
Tak. To...
Pan poczeka, zaraz przyjdę.
Ja cię będę monitorował, bo się boję, co ty weźmiesz.
No ja też.
Ale nie, jeszcze na chwilę wejść.
Nie, proszę stąd iść.
Rabuś, nie kradnij! Rabuś, nie kradnij!
Ty.
Nic nie.
Już, wychodzisz stąd. Ty nie wolno chodzić.
Nie, <laughs> Jezu.
No to co mam z tym tuszem zrobić?
Dobra.
No, sam chciałeś go zjeść.
Czekaj. I ty nic nie robisz, czekaj.
Dobra. To ja, dobra, to ja to zrobię.
I... Nie.
Ile tu jest chodzenia?
Blokuję ci drzwi. Blokuję wam drzwi.
Kurde, nie mam dostępu.
No właśnie, gdzie są monetki, co mieliśmy dostać?
Wy nie mieliście dostać manetek, wy chcieliście go powiększyć.
Dobrze, panie sanitariuszu, już pana nie potrzebuję, mam...
Wy chcieliście młodego.
Nie, ja podziękuję już, ja podziękuję, mam co chciałem bardzo od pokoju medycznego.
Mały. Chcesz to ci... No,
Chciałeś tłuszcz?
Ej, ten,
Ty chciałeś tłuszcz?
ale wiesz.
Nie, i coś innego chciałem.
Chcesz, to mogę ci... No to, a co chciałeś?
No.
No nie, nie pokażę ci tego.
Pokaż! Pokaż, co chciałeś!
Aha, wiem chyba o co
Nie.
Podaj!
chodzi, wiem chyba o co chodzi.
Pokaż! Pokaż, co chciałeś!
Nie.
Pokaż! Pokaż, Damon, nie będziemy się wstydzić.
Tak, takich operacji się nie podejmujemy.
Co ty masz?
Zostawić mnie.
Da się powiększyć.
Powiedz, co ty masz.
Nie, bo skoczę.
Nie skacz! Nie rób tego!
To nie za mną.
Nie rób tego.
Nie rób tego!
Nie idźcie za mną.
Przemówimy ci do rozsądku!
Nie rób tego. Nie rób tego. Nie skacz. Nie skacz z tego krawężnika.
Gdzie on jest? Gdzie jest krawężnik? Ty gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł? Ty gdzie on poszedł?
Ej, bo ochroniarz, bo znalazłem broń. Jak coś, więc masz. Proszę zabezpiecz.
Weź se.
Ochroniarz się rozpłynął.
Zabezpiecz ją, ja nie mogę być broni. Nie mogę posiadać broni.
Wrócił gdzieś.
Ty, ochroniarz się rozpłynął.
Mhm.
Ty, szybko, musimy wracać. Tewon.
Ochroniarz się rozpłynął. Pa, pa, la. To było traumatyzujące. Gdzie on w ogóle? Nie, nie robimy tego. Co ty próbujesz? Co ty próbujesz?
Monetki szczypą.
Co ty robisz?
Ej, to się chyba
Otwórz klasy D, bo tu już 5 minut stoją.
Ale kto?
No, klasy D.
Gdzie niby?
No. Aha, są otwarte.
Cena badania. To rozmowa jest u góry i strzela do nas.
Czemu ty masz 2 metry?
Kolega Preston zejść.
A, ło! Strzelać, spokojnie, muszę jakoś zejść.
Ty, niski.
Ciężkie.
Ta.
Ty.
<sighs>